I tak można by w nieskończoność oczywiście próbować, tylko że no przecież to naprawdę nie przypomina rzeczywistości. Nie, ale fakt faktem, że towarzystwa płaskiej ziemi istnieją i to takie z solidnym podtekstem naukowym, bo przecież nie od dzisiaj ludzie próbują za wszelką cenę to, co naprawdę jest kulą, przedstawić w takiej płaskiej postaci. Próbują, kombinują i tak prawdę mówiąc, do dzisiaj im się do końca to nie udało, aczkolwiek zupełnie poważnie nazywają się kartografami, geografami, geodetami. Mój Boże, ale czy można ich nazwać oszustami?
Problem rzeczywiście jest, ale w gruncie rzeczy najmniej polega na tym, żeby krzywe zamienić na płaskie. Polega przede wszystkim na tym, że ludzie, których tak naprawdę nazywa się geodetami, podjęli się kiedyś, jeszcze chyba ze dwa tysiące lat temu, zadania rzeczywiście niezwykłego, zadania pomierzenia Ziemi. I stosowali do tego najróżniejsze metody, które oczywiście szalenie się różnią od tego, co było kiedyś, e, choćby taka wieża triangulacyjna, symbol pewnego systemu, który polega na pokryciu kraju siecią wież triangulacyjnych, specjalnych punktów, pokrycia taką siecią trójkątów i dokonywania pomiarów kiedyś kątów, dzisiaj boków.
A może w ten sposób? To wszystko są kolejne tak zwane projekcje, kolejne propozycje przedstawiania kuli na płaskim. Ale proszę zauważyć, co się dzieje. Która jest prawdziwa? Może tak. Takich propozycji jest ogromna ilość. Każda jest błędna. To znaczy niektóra oszukuje w kątach, niektóra w powierzchniach. Niektóre oszukują niemal we wszystkim i tylko fragmenty są dokładne, co nie zmienia faktu, że tak zwana międzynarodowa mapa świata została swego czasu stworzona w takiej właśnie projekcji, gdzie południki i równoleżniki tworzą sieć prostokątów, nie są już liniami krzywymi, ale przecież obraz kontynentów drastycznie uległ zmianie. Ha, tak, mapa. Duże oszustwo. Przy czym musi to być oszustwo oczywiście zależne od sytuacji, do jakiej się stosuje.
Łatwo jest tylko wtedy, gdy oko ma czas na analizę i porównania. Wszystko niknie za oknem kabiny w szaleńczym tempie. Tu nawet geniusz nie może rozstrzygnąć podstawowego pytania. Gdzie jestem? Paradoks. Szczegółowa mapa może być wręcz utrudnieniem. Nie ma czasu, by stwierdzić, czy las na rysunku to ta zielona plama, która przed sekundą zniknęła pod prawym płatem. Mapa więc musi być specjalna. Uwzględniać jedynie zarysy terenu, bez zabaw nadmiarem szczegółów. Specjalny dobór kolorów skupia uwagę pilota tylko na tych elementach, które może on z łatwością rozpoznać. Nie musi zresztą rozpoznawać ich sam. Czarną robotę wykonuje za niego radar. Mapa wyświetlana jest bowiem na radarowym ekranie i zmienia swe położenie w rytm zmian pozycji samolotu. Radarowy pejzaż jest bez przerwy porównywany z rysunkiem. Gdy oba, oba obrazy pokrywają się, nie może być mowy o żadnych wątpliwościach. Po raz pierwszy chyba ten, co nie lubi lub nie może latać wysoko, może pracować bez stresów. No cóż, mapa mapie nierówna. Radar radarowi też.
Tak, bardziej w lewo.
To tam?
Nie, no jak wiesz, to jest jak w lustrze, moje lewo jest twoje prawo, dobrze, tak. I koło tyczki mierzymy. Kiedyś właśnie było tak. Taśma, dwa punkty wyznaczone tyczkami, specjalne szpilki, szkicownik, w którym zapisywało się odpowiednie dane. A dzisiaj wygląda to w taki sposób. Specjalny dalmierz, który wysyła w kierunku lustra, o właśnie tam, gdzie stoi Andrzej, promień podczerwony. Wprowadza się tutaj specjalną poprawkę na temperaturę powietrza i ciśnienie i zadaje mu się zadanie zmierzenia odległości do tego punktu. Specjalny system optyczny umożliwia dokładne wycelowanie w lustro i po chwili na specjalnym ekraniku odczyt czternaście metrów, sto pięćdziesiąt pięć milimetrów z dokładnością do pięciu milimetrów na odległość dwóch kilometrów. Postęp w tych urządzeniach jest rzeczywiście fantastyczny.
Teodolit, czyli urządzenie do mierzenia kątów, na który nałożony został y, też dalmierz. Ale tutaj pomiar może być dokonywany już do odległości nawet siedmiu kilometrów. Y, Panie pomocniku, niech pan będzie uprzejmy nie ruszać tym lustrem, bo pomiar będzie niedokładny. dwanaście metrów, pięćdziesiąt dwa milimetry. Dokładność rzędu kilku milimetrów na tak olbrzymiej odległości. Kolejne urządzenie będące warsztatem współczesnego geodety. Niwelator. Urządzenie do określenia różnicy poziomów pomiędzy dwoma punktami. W ten sposób mierzy się różnego rodzaju wypiętrzenia terenu, jakieś wzniesienia. Odległość do kilometra, a dokładność dwóch dziesiątych milimetra. Lasery też zaczynają geodetom pomagać. To już nie jest ta przysłowiowa taśma, tyczka i łata. Okular laserowy pozwalający wytyczyć prostą drogę. Plamka lasera wybiegająca z urządzenia i trafiająca o tam w ten kamień po drugiej stronie studia. I to jest sposób na przykład wytyczenia linii prostej. Lasery pozwalają mierzyć znacznie dalej. Taki laserowy dalmierz, który wycelowany w odpowiednie lustro może trafić w odpowiednią odległość na dwadzieścia kilometrów. Ten zgaduje odległości takiego rzędu. Pomierzenie Ziemi, chociaż rzeczywiście skomplikowane, staje się coraz dokładniejsze i ta dokładność, prawdziwość mapy przestaje być tylko iluzją.
Tak, tylko przecież na samym mierzeniu przecież nie można poprzestać, bo efekt ostateczny jest jednak tu. I tu są problemy zasadnicze. Do tych urządzeń, które zwykle zbierają informacje, tę informację geometryczną z terenu, dodaje się to, dodawało się to jako rzecz kończącą. Stolik topograficzny z tak zwaną kierownicą, która pozwalała, no, bądź kilka już wybranych i ładnie pomierzonych i narysowanych punktów, bądź już bardziej przygotowaną mapę związać z terenem i dokonać jej uzupełnień, no powiedzmy wyrysować powstałą w zeszłym roku linię wysokiego napięcia i tak dalej, i tak dalej. To się wszystko robiło ręcznie, przy pomocy ołóweczka, precyzyjnego odmierzania na mapie odległości odczytanej z przyrządu, uniwersalnej linijki, która zależnie od skali mapy wynik odczytany pozwala przenieść właśnie w te, w tę, na ten rysunek i tak dalej, i tak dalej. Przy czym problem jest jednak zdecydowanie bardziej trudny. Problem polega na tym, w jaki sposób w ogóle wyrysować tę płaszczyznę, aby nadawała się do odbioru. No, powiedzmy, można oczywiście kreślić takimi umownymi kreskami całą rzecz, tak jak zwykliśmy mapy y, oglądać. Można Pokusić się o interpretację tego rodzaju. Jest to taka mapa, która może nie jest zbyt dokładna, bardzo efektowna, powstała taką metodą cieniowania jakby, yy, również yy, zawiera elementy dna mórz i tak dalej, i tak dalej. Przy czym nawet wielka teoria, iloma kolorami można taką płaszczyznę pomalować, żeby można było różne od siebie odległe obszary zaznaczyć, nawet taka teoria, najprostsza, nie ma dowodu matematycznego. I co tu mówić w tej chwili o dokładnościach pomiaru do milimetrów, skoro najbardziej brutalne, można powiedzieć, geometryczne problemy ciągle nie są jeszcze rozwiązane.
Z pozoru wygląda jak każda biblioteka. Nudnawo. Szeregi regałów, w nich szufladki, a w nich kartki z sygnaturą i opisem, ale nie książek. Tu wiedza o cywilizacji zapisana została na mapach miast. I choć jest to biblioteka nowoczesna, to życie jest od niej szybsze. Te mapy stają się nieaktualne niekiedy w ciągu jednej nocy. Więc bibliotekę musi podeprzeć komputer. Każda nowa informacja trafia do jego pamięci. Każdy nowy dom, osiedle, ulica czy skrzyżowanie. Na życzenie nawet wewnętrzny układ mieszkania. Ilość informacji, przed którą skapitulować musiałby najbardziej błyskotliwy kartograf. Wydawać by się mogło, że od informacji w postaci zer i jedynek zapisanych na magnetycznych dyskach droga do mapy daleka. Rzeczywistość elektroniczna raz jeszcze okazała się bardziej imponująca od fantazji. Elektroniczne pisaki prowadzone niewidzialną ręką zmieniają informacje w aktualną mapę. Całego miasta bądź jego wybranej części, z wszystkimi szczegółami albo tylko z niektórymi, w dowolnej ustalonej w zamówieniu skali. Rysują szybko, pewnie i bezbłędnie, bo człowiek im nie przeszkadza.
Przy czym fakt, że techniki poszły tak daleko naprzód, te techniki sporządzania, nie zmienia faktu, że w dalszym ciągu mamy kłopoty z interpretacją. Tak, tu dopiero jeśli światło zagra, to coś widać. Wypukła mapa opisana dobrze znanym systemem, dobrze znanym tym ludziom, którzy nie mogą posługiwać się wzrokiem. I to są propozycje map dla niewidomych, map planów miast, albo inaczej, bo można na przykład pomyśleć, że wcale nie, nie najbardziej istotny jest pomiar terenu. Zdecydowanie bardziej istotne to, co jest pod powierzchnią. To jest fragment mapy geologicznej, ogromnej mapy geologicznej świata i oczywiście w tym przypadku używano zupełnie niegeometrycznych informacji. To były informacje z wierceń, z badań geofizycznych, wybuchów, nawet z obserwacji z większych odległości Ziemi i tak dalej, i tak dalej.
Jednym słowem, w tym wszystkim zaczyna istnieć coś więcej niż czysta geodezja, czyste pomiary gruntu. Ale to jeszcze ma wadę. Taka mapa czeka. Taka mapa może powstawać latami i w którymś momencie być. A co się dzieje z latami? No, powiedzmy, rok trzydziesty piąty. Dziesięć lat potem. Tylko dziesięć lat. No i powiedzmy rok osiemdziesiąty drugi. Tak. I przecież te, na tę informację, na taką informację na mapach też trzeba umieć reagować.
Tak, wszystko jest bardzo ładne, tylko jest pytanie, skąd taki sposób uaktualniania map. Odpowiedź jest bardzo prosta i za chwilę będzie wiadomo, jak to się robi. Zielona łąka to jest mniej więcej tutaj. Ta rzeka po środku, która płynie, nazywa się Szeroka, a tam dalej po prawej stronie, gdzie są te zabudowania, to jest wieś Lipów. To jest mapa plastyczna, właściwie stół plastyczny, a mapa, która powstała ze zdjęć w cudzysłowie lotniczych. Z takich o negatywów lotnicze zdjęcie. Naturalnie to lotnicze zdjęcie zrobione było z wysokości półtora metra kamerą fotograficzną, ale tak naprawdę te zdjęcia Warszawy powstawały właśnie przy użyciu samolotu i specjalnej lotniczej kamery, bo to jest sposób na nowoczesne zbieranie informacji. Dziedzina, która nazywa się fotogrametrią lotniczą i posługuje się właśnie takimi urządzeniami. Do kamery wkłada się specjalne znaczniki, godzinę sporządzenia zdjęcia, datę, wysokość, z której było robione, miejsce na kolejny numer zdjęcia. W środku specjalny, niezwykły film, na którym może zmieścić się dwieście sześćdziesiąt zdjęć, a klatka tego filmu ma dwadzieścia trzy centymetry szerokości i długości. No i potem normalna procedura, taka jak w każdym aparacie fotograficznym. Bardzo precyzyjne ustawianie czasu ekspozycji, jedna trzysetna, blenda, czyli przysłona osiem, numer zdjęcia zero. Bardzo istotna rzecz, sześćdziesiąt pięć procent przekrywania się zdjęć, bo te zdjęcia muszą na siebie nawzajem zachodzić. No i teraz już tylko trzeba nacisnąć spust kamery, przesuwa się taśma i z szybkością co mniej więcej półtorej sekundy tutaj na tej szerokiej taśmie rejestrowane są zdjęcia z wysokości pięciuset, tysiąca pięciuset, a może nawet ośmiu kilometrów. No i Efekt takiej działalności: negatyw i odbitka z zaznaczonymi, z zaznaczonym, go, zaznaczoną godziną wykonania zdjęcia, wysokością lotu, numerem kolejnym i tak dalej, i tak dalej.
Z góry widać lepiej, lepiej i więcej. Wiedział to Ikar i Dedal wiedział. Oni patrzyli z góry pierwsi, ale mogli tylko patrzeć i pamiętać. Jak ptaki, które bujając nad miastem widzą i nie pojmują, obserwują i nie pamiętają. I tylko my, ludzie, potrafimy zatrzymać te obrazy w kadrze kamery i wycisnąć z nich każdy szczegół. Tworzymy szeregi zdjęć, na których jak piętno odcisnął się obraz pasa ziemi spod brzucha samolotu. Te zdjęcia to potoki informacji. Każde następne obejmuje sześćdziesiąt procent powierzchni poprzedniego i czterdzieści procent zupełnie nowych obszarów. Każdy kamień, drzewo, jego cień. Obraz po obrazie, z zawrotną ilością szczegółów, niekiedy bez znaczenia, mylących oko. Trzeba je posegregować i zbędne odrzucić, by powstała czytelna mapa. Najlepiej, gdy zrobi to mądra maszyna zwana autografem. Negatyw do kasety, krzyże na brzegach jako punkty ustalające. Dwa sąsiednie zdjęcia z wielkiego ciągu trafiają do dwóch projektorów. Precyzyjne nastawienie, by w okularze maszyny ukazał się ostry stereoskopowy obraz wyciągnięty z płaskich zdjęć. Problem sprowadza się do banalnego nasunięcia na siebie dwóch kropek widocznych w okienku wziernika. Kaseta jeździ swobodnie w trzech płaszczyznach dotąd, aż kropki będą się pokrywały w dowolnym punkcie zdjęcia. Tylko wtedy można mieć pewność, że odwzorowanie terenu na mapie będzie idealne. A jeśli jest już jedna kropka, to wystarczy przesuwać ją po leśnej drodze, by mechaniczne systemy przeniosły każdy jej zakręt na białą kartę. Sens tej pracy polega na odtworzeniu trójwymiarowych szczegółów terenowych na płaskiej mapie, możliwie bez zniekształceń. Konieczne są do tego dwa lotnicze obrazy i sprytne przekształcenie ich w optyce autografu w jeden, najwierniejszy rzeczywistości. Wysokość, szerokość, długość, x, y, z. Trzy parametry upychane w dwuwymiarowej ciasnocie. I koniecznie trzeba uwzględnić jeszcze krzywiznę Ziemi. Mechanika i optyka splotły się w jednym systemie. Nieśmiało szturmuje bramy tej twierdzy elektronika. Na razie w formie podglądacza kontrolera, jakże wygodnego w użyciu. Gdyby tak jeszcze koordynaty każdego punktu terenowego utrwalić w specjalnej przystawce i zapisać jako ciąg liczb, byłyby dane dla komputera.
W tej zabawie jest metoda. Jeśli z góry widać lepiej, to dlaczego nie potraktować lotniczego zdjęcia jako gotowej mapy? Wystarczy sześć kolejnych ujęć, trzy pary po dwa zdjęcia i dwie znajome już kasety. Ich miejsce w aparaturze określa się podobnie jak w autografie. Nad każdą z dwóch kaset sunie optyczna rura. Chwytane przez nią promienie świetlne przekazywane są układem optycznym gdzieś do tyłu. A tam trafiają na odpowiedniej długości szczelinę, która węższym lub szerszym snopem rzuca je na światłoczułą błonę. W ten sposób w awioplanie uwzględnia się wszystkie pofałdowania powierzchni. Im bardziej stromo w terenie, tym węższa szczelina, im łagodniej, tym szersza. I znów długość, szerokość, wysokość. Wiązki światła odbite od dwóch zdjęć malują na płaszczyźnie wierny obraz powierzchni Ziemi. Pas po pasie. Tyle razy, ile trzeba. Dla wygody światłoczułą błonę umieszczono na bębnie. I to wszystko. Wystarczy sześć pstryknięć migawką tam w górze, by tu na dole otrzymać trzy kawałki mapy, bo przecież z góry widać lepiej i więcej.
No ale jednocześnie nie można poprzestać tylko na obrazku, na portrecie niejako. No przecież wszyscy wiedzą o tym, jak fałszywe są zdjęcia, znaczy takie płaskie, prawda, nie widać co jest dalej, co bliżej, mówiąc językiem kartografów, co jest głębsze powiedzmy, a co y, stanowi wyniesienie. I do tego dalej potrzebna no jest chociażby taka skomplikowana obróbka, gdzie dodaje się te informacje o trzecim wymiarze. Powstaje wtedy nie zdjęcie lotnicze terenu, a tak zwana ortofotomapa, rzeczywiście bardzo dokładna i rzeczywiście może być yy, nawet wyrysowana do końca, to znaczy niekoniecznie mieć yy, jako podkład to oryginalne lotnicze zdjęcie. Przy czym to wszystko także posiada wady.
Oczywiście, że posiada wady, na przykład trudno to uaktualniać, tylko jest ukształtowanie terenu, ale to jest recepta. Cztery zdjęcia zrobione równocześnie z dużej wysokości z pokładu satelity przy pomocy wielospektralnej kamery, której obiektyw tak wygląda. Cztery filtry, niebieski, zielony, czerwony i podczerwień, czyli w czterech pasmach światła widziany obraz Ziemi z dużej wysokości, a potem w efekcie powstaje specjalna barwna kompozycja, oczywiście w barwach fałszywych, ale wyciągających niezwykle pożyteczne i niedostępne dotąd informacje. Mapy satelitarne. To jest ten kolejny szczebel wtajemniczenia.
Nie no, nie mapy, to jest dopiero zdjęcie. Mapę z tego można stworzyć, na przykład w takiej postaci jak tu, niezwykłej zresztą. To jest tak jakby rozwinięcie na walcu oglądane z dużej Z wielkiej odległości propozycja mapy Kanady stworzona na podstawie zdjęć satelitarnych. trzy metry i kilkadziesiąt centymetrów wysokości. I oczywiście w tej grze dopiero, w tej geometrycznej grze, którą, która czerpie informacje nawet z satelitów, wydaje się, leży ostateczne rozwiązanie problemu. No tym niemniej w kosmos oczywiście wychodzić trzeba.
Ogłuszający huk, ryk silników rakietowych i kłęby pary. Na orbitę wędruje jeszcze jeden sztuczny satelita. Ale ten automat szybujący w przestrzeni wokół ziemskiej jest niezwykły. Dzięki niemu otworzyła się przed człowiekiem szansa na obejrzenie kuli w sposób jak najbardziej płaski. Dopiero z wysokości kilkuset kilometrów widać dobrze. Ba, i widać to, co trzeba. Trzy oddzielne kamery telewizyjne, każda w innym paśmie promieniowania, światło widzialne i podczerwień, po to, by mapie nadać inny wymiar. Klatka po klatce, plaster za plastrem, dwa i pół na dwa i pół tysiąca kilometrów. To siatka tej mapy. Zdjęcie to mało, potrzebna informacja dokładna. Teleobiektyw ze skanerem. Rośnie ilość szczegółów przetwarzanych w informacyjny kod. Kamera jest w stanie rozróżnić detale wielkości samochodu. Jeden obieg globu ziemskiego trwa zaledwie trzy godziny i dwadzieścia minut. Kamery napędzane energią słońca pracują niezmordowanie. W ciągu osiemnastu dni zdjęciami pokryta zostaje cała powierzchnia. Kula ziemska przetworzona na kilkaset płaskich zdjęć, map o niezwykłej wprost wierności. Ale te zdjęcia nie powstają na pokładzie satelity. Praktycznie nie istnieją w chwili, gdy trafiają do pamięci pokładowego komputera. Jedynie kod impulsów, informacyjna lawina, którą trzeba przesłać na Ziemię. Kilkanaście stacji naziemnych wokół całego globu śledzi lot satelity. Paraboliczne czasze anten chwytają sygnały tak zgęszczone, że wydają się jednym pasmem. Trzeba się spieszyć. Czas widoczności satelity krótki, ilość informacji ogromna. Dopiero potężne komputery są w stanie połapać się w tym chaosie, w natłoku danych, w setkach map. I dopiero one są w stanie z miliardów bitów stworzyć obraz, uporządkować. Dopiero teraz może powstać zapisany na taśmie magnetycznej obraz telewizyjny lub też odtworzony promieniem lasera na kliszy fotograficznej. Tak powstają gotowe zdjęcia. Dokładne mapy zaopatrzone w metryczkę z datą, godziną i numerem kwadratu. Powstają nieprzerwanie w setkach tysięcy. Powstają po to, by z mapy wyczytać wszystko.
Czym jest mapa świata? Zaledwie zarysem lądów, śladem rzek, oznaczeniem gór i dolin. A czym być może? Oto Bałtyk, południowy kraniec Szwecji, z Malmö po prawej, z lewej Kopenhaga. Jaśniejsze partie obrazu oznaczają brak roślinności. To informacja. Rzeka Vorma w Norwegii. Obraz w podczerwieni. Jasne góry i ciemniejsze lasy, czapy śnieżne grożące lawiną i tereny zagrożone przez szkodniki. To informacja. O wszystkim. O stanie rolnictwa, pogodzie, szkodnikach, przemieszczającym się cieple, zanieczyszczeniach, minerałach, morskich prądach i setce innych danych. Oto prawdziwe mapy naszych cywilizacyjnych dokonań i zmartwień. Mapy epoki kosmosu. Mapy, które przestały wskazywać drogę, chyba że dalszego rozwoju ludzkości.